Jo, siemanko, z tej strony Filip, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku od żula do króla, odcinek dziewiąty. Yy, mamy wrzesień, pierwszego września, godzinę jedenastą i lecimy z uprawką. Specjalnie zostawiłem yy, jedno pole na odcinek, żeby kultywatorować. Więc jedziemy kultywatorować. Specjalnie akurat to jedno pole sobie zostawiłem, bo tak ogólnie doorałem tam do końca i wszystko ogarnąłem w sumie. Jedyne co właśnie zostało do roboty to uprawka i siewy. Nie? Więc o, jadę uprawiać. Jedziemy na tamto dalsze pole, minąłem tamten przejazd, jestem głupi. Muszę teraz dalej jechać. Yy, wziąłem jedną znajdźkę, jak dobrze pamiętam. A raczej wziąłem znajdźkę. No, tutaj chyba stąd wziąłem znajdźkę. No, wziąłem jedną znajdźkę. Eee, poza odcinkiem też poogarniałem krowy i świnki i kurki. Ogólnie pościeliłem. Znowu trochę tych belek poszło, więc fajnie, bo bynajmniej yy, no coraz mniej tych beleczek jest, nie? Ale i tak za jakoś dużo tej słomy to oni nie zabierają. Więc raczej trzeba będzie coś, kurczę, sprzedać w zimę. No ale to dobrze było. Tylko więcej kaski, a kaska się przyda. No. Bo wątpię, żeby aż tyle, żebym aż tyle potrzebował. Tak szczerze to jedna, jedna przyczepa, dobra, no dwie przyczepy by mi wystarczyły w stu procentach. Dobra. Mamy nasz kultywatora, który bardzo fajnie uprawia. Zwałem taki fajny, więc robota i nim idzie dobrze. Dobrze, robota idzie. Yy, no. Yy, będziemy jechać też po ten.
Nie będziemy dzisiaj jechać po właśnie nasiona do siewu. Kupimy nasiona do siewu i kupię... Chciałbym kupić tonę yy, tego. Tej paszy dla świń. Bo dla świnek będzie to taka specjalna pasza. To więc będzie dobrze, bo będą mieli wszystko. I będzie git. To więc w planach mam właśnie też pojechać golfikiem i poogarniać. Dobra. Chociaż nie wiem, jak z tym golfikiem to wyjdzie, bo mamy trzy tysiące. Yy, tu worki typu Big Bag, ziarna za dziewięćset złotych. Karma dla świń. Dobra, starczy. Starczy, dobra, to czekajcie, kupimy jedno to. dziewięćset złotych. Jeszcze. tysiąc pięćset złotych nam aktualnie zostaje. Nie są to duże pieniądze, ale nic nie zrobimy. O, może znajdźki wezmę jedną znajdźkę może, albo dwie i będzie git. Bo te znajdźki też bym chciał sobie w sumie pozbierać. W sensie nie tak, że jeden odcinek i od razu idę i zbieram wszystko, tylko tak co chwilę, jak będę potrzebował kaski. Aktualnie jest taki moment, gdzie potrzebuję kaski. Bo ma tysiąc pięćset złotych. To nie jest dużo. Chociaż teoretycznie to by był ostatni wydatek już teraz, bo yy, nawozy będziemy dawać, wiadomo, na no, po zimie, nie? Po sprzedażach. Było, co ja poklikałem. Po sprzedażach będziemy dawać nawozy. Tak samo opryski w sumie. No to... To by był chyba ostatni wydatek. No nie, bo może świnkom by się dokupiło też. Zależy, czy by zaczęły jeść nagle. Jakby nagle zaczęły jeść, to... To kurde, by trzeba było im dokupić.
No i zależy, czy starczy też ten jeden worek, yy, jeden worek nasion, nie? Bo jeżeli nie starczy, no to wtedy mamy lekki przypał. Dobra, pojedziemy tu po sąsiadowym. Nic się nie stanie. Tak, sąsiad ma dopiero zasiane. To się nic a nic nie stanie. No, będzie jeszcze jeden odcinek z siewu. No bo na tym odcinku chciałem, żeby była ta uprawka kultywatorem, bo kultywatorem na odcinku nie było jeszcze robione, ten po prostu chciałem, żeby to było. Bo fajne, fajny, fajny zestaw w ogóle. Mi ten kultywatorek z tym jednym wałem siedzi. Później byśmy mogli sobie dodać dwa i nowym traktorem yy, kultywatorować. Albo i trzydziestkę, bo trzydziestka też by dała radę. Oczywiście. No ale wiecie, zawsze zapas mocy musi być. No. I mamy zaraz już to pole zrobione. To więc szybko poszło. Szybko poszło, pięknie. Yy, możecie napisać w komentarzach w ogóle, ile będzie miała trzydziestka motogodzin na końcu serii. Na sam koniec serii, jak tą serię sobie skończymy, czyli tam ponad sto odcinków jak będzie. No możecie napisać. No bo jak dopiero... No jeszcze nawet nie zaczęliśmy siać, a ona ma pięć kropka siedem motogodzin. No to będzie, będzie akcja. No. Zaraz będzie padać, więc też chciałbym jak najwięcej ogólnie tutaj ogarnąć. Bo w deszczu, ole, na dwa koła. Bo w deszczu wiecie. Trzeba ubrać pa-, o kurde, to nie to! Trzeba ubrać czapkę z parasolem, tą taką. Skręciłem. Się zagadałem i skręciłem tam, gdzie nie miałem skręcić. Tak to bywa.
Jak tu Remek żyje? Remka nie widać, czy żyje, czy nie. Dobra. Jedź. Jedź, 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 jedź. No. Yy, ogólnie tak, jak widzę, ile jedzą te krowy, to raczej idealnie zrobi te kostki. Idealnie, wystarczająco. Yy. Wow. No w sumie to raczej idealnie to ogarnąłem, bo no całe sianko na pewno pójdzie jej i tam je, coś sądzę, że jeszcze połowa trawki też by poszła. Dobra, musimy przestawić sadzarkę. Wiem, nie chcę siać. Musimy sadzić. Dobra, odstawimy ją tutaj. Przed prasę. Toż nie chcę siać. Kurwa, sia-, s-, a, dobra. Bierzemy naszego poznaniaka. A, pięknie, pięknie. Okej. Jedziemy na podwórko bardziej. Tutaj. A się staniemy tak tutaj na środeczku. Opuścimy go, otworzymy klapki. Zgasimy ciapka. I dobra, i bierzemy golfa. Pięknie. Wbijamy mu trójkę. Przyczepka jest podczepiona. Dobra, można jechać. Dobra. Jedziemy. No, nic tu nie jedzie, to można wyjeżdżać ładnie. Dawaj mu piątkę i jedziemy te sto trzydzieści. Chociaż on się nie chce rozpędzić już tak bardzo. Musiałbym z czwórki. Z czwórki by trzeba było zacząć, żeby on trochę dostał. O kurde, samochód. Dobra, tu uwaga, bo tu krawężnik jest. Mam złe wspomnienia po krawężnikach.
Ole, mieć kiedyś takiego Zetora. Kurde. To, to już jest maszyna. A nie. Stara, poczciwa trzydziestka. Dobra. O! No. Dawaj, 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 dawaj. O, dobra, już coraz lekciejsze robi. Tutaj. Naprzód. Tak. Tak. O. O! Jeszcze ziarna tu. Wow, wow, wow. Jeszcze ziarna tu. A tak, ustawię te ziarna. Jest jedna paletka tylko ziarna. Ułożysz się normalnie? Dobra, nie, to nie. Ło. Dobra. Okej. Mamy ogarnięte, ja sobie mod Pudziana yy, wyłączę. Tryb Pudziana w sumie. Dobra. Czwóreczkę, bo na piątce będzie zdychał. Bardziej z obciążeniem. Dobra. Ogólnie siejemy dwa pola jęczmienia, trzy pola pszenżyta i jedno pole ziemniaczków. Tak. Więc takie... No pszenżyta jeszcze nie sieliśmy. Wiadomo, to jest drugi sezon dopiero. A jęczmień to jęczmień to... Jęczmień trzeba zasiać. Jęczmień to już jest klasyczek u mnie w gospodarstwie. Dobra, jedź, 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 jedź. Okej. Dobra. Nie mogę podnieść, nie? No. No dobra. Tej odległości nie wezmę, więc muszę podjechać. Okej. Jedziemy z jęczmieniem.
Dobra. No i sobie rozplanowałem yy, pola. Pola, jeżeli chodzi o pszenicę i o jęczmień, to tak. Tutaj jest pszenżyto. Tu są ziemniaczki. Yy, tu jest jęczmień. Tu jest jęczmień. Pszenżyto i pszenżyto. Ten z jęczmionki są yy, dwa małe pola. Za to trzy największe tak naprawdę są yy, pszenżyto. Tak zadecydowałem. I tak też będzie. Dobra. No i pięknie można jechać. Dobra. Dobra, no i... Okej, tak żeby nie robić mijaka. I ładnie jedziemy. Wiem, że tutaj tekstury się będą gryzły. Bo tutaj było przeorane. Ale trudno. Dobra. No i e, jedziemy dalej. Tutaj piękne drzewko, no, które przywaliłem. Znowu. No to drzewko chyba muszę ściąć, bo tak mi to przeszkadza, że nie wiem, czy tego nie zetnę. Pizdu. Po co się pierdzielić? Jest takim małym drzewkiem. Wiem, że daje tak trochę klimatu i nie jest pusto na tym polu, ale Mogłoby podrosnąć. Wtedy by było lepiej. No, jeżeli wam chodzi o, o to, że nie dałem y, wapna, czyli P H nie zwiększyłem, to zwiększymy to w następnym sezonie. Next season będzie wapno, bo next season y, będzie więcej kaski. Bo tutaj było te pięć tysięcy i widzicie, ja mam tysiąc pięćset złotych, a nie wiem, czy mi w ogóle wszystko wystarczy, żeby zasiać. A muszę jeszcze kupić nawozy i opryski. No dobra, co prawda te nawozy i opryski będą kupione. Mm. Będą kupione, kurczę, po sprzedażach. No ale i tak trzeba to doliczyć. Aha. Widzę, że tam jest niemiły mijaczek. Tak zwany nierówny teren, który jest na tym polu, który mnie prześladuje. No bo naprawdę tutaj z tym terenem to jest tak przesrane. Jest potężnie, nie? O, no ogólnie chciałbym wam bardzo z całego serduszka podziękować za taki fajny odbiór tej serii, no bo widzę, że się rozkręcacie. Coraz więcej wyświetleń. Wracamy na dobre tory, coraz więcej subskrypcji też. Subskrypcje cały czas lecą do przodu. Yy, no jak na ten czas dziewięćdziesiąt wyświetleń. Jest, jest fajnie. No widzę po prostu, że ta seria wam się podoba. No i, no i będę nagrywał. Co prawda w czwartek raczej będę wracał już do szkoły. Ale ten, co, co te trzy dni film, to tam się nie stanie. Najgorszy będzie ten pierwszy tydzień, bo muszę napisać wszystkie sprawdziany, wszystkie plakaty pooddawać, bo jest dwadzieścia osiem tysięcy plakatów do oddania i jeden sprawdzian do napisania.
No ale no, trzy tygodnie i święta. Też przerwa. To jest fajnie. Bo wtedy będzie cały tydzień praktycznie. Przerwę od szkoły będę miał. Więc może trochę więcej filmów nawet by była. Jeżeli się zapytacie o to, czy będzie nowa jakaś inna seria też, to nie. Aktualnie chciałbym się skupić na tej serii. No jest to seria naprawdę fajna. Ten po prostu sobie yy, na kanale będzie widnieć tylko jedna seria. Od żula do króla. O, kiedyś będzie sezon drugi na no, w dwudziestej piątce. No ja już mam plan swój, żeby zrobić w dwudziestej piątce. Ale to później. Wiem, że teraz teoretycznie można by, ale bym musiał upgrade'nąć kompa, nie chcę upgrade'ować kompa, bo jeżeli będę miał czwórki z wszystkiego, to na koniec roku to będę miał nowego całkowicie kompa za piętnaście ka. A nie wiem, czy będę miał ten. Bez sensu by było też teraz kupować kartę graficzną, jeżeli za cztery miesiące tak naprawdę się okaże, że będę miał full nowe, czy nie. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że tak. No ale niemiecki jest takim gównem, że wątpię. Powątpiewam w to. Jeżeli nienawidzi-, jeżeli też nienawidzicie niemieckiego, to napiszcie w komentarzu. Przypnę serduszko. Tak. No i chłopie, potężnie zrobiona reklama. Dobra, dwudziesta czwarta minuta, to przejedziemy sobie. O. No zrobimy tutaj poprzeczniak i się ustawimy z powrotem i zakończymy jakże ten piękny odcineczek.
Tak. No, nie bierze jakoś mega dużo tych ziarenek, więc może nie będę musiał dokupywać, może wystarczy tyle. Ile mam? Czekaj, bo nie dosiałem. Dobra. Okej. To by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.